I tutaj widzimy, że mamy takie delikatne naczynka, żeby je lepiej zobaczyć, możemy delikatnie właśnie tak napinać skórę, wtedy one stają się dużo bardziej widoczne. Głowica, którą będę pracowała, wyznacza mi odległość pracy od skóry, czyli ja ją po prostu przykładam do skóry i przeciągam wzdłuż naczynia krwionośnego. Maksymalnie w jednym miejscu mogę pracować dwa razy, ale staramy się oczywiście, żeby było to pojedyncze przejście. Tutaj mamy też taki specjalny pierścień, który świadczy o głębokości pracy lasera. Jeżeli chodzi o naczynka zlokalizowane na twarzy, zazwyczaj pracujemy na głębokości pół milimetra albo milimetra i jest to głębokość wystarczająca. Natomiast w przypadku naczynek krwionośnych na przykład na nogach możemy pracować nawet na głębokości 2 lub 3 milimetrów. Jeżeli widzimy, że naczynka nam się nie zamykają, może być tutaj problem oczywiście w złych parametrach albo w głębokości właśnie działania lasera. Jeżeli chodzi o odczucia podczas zabiegu, to oczywiście dostosowujemy je do odczuć klienta, natomiast oczywiście muszą być one odpowiednio wysokie, aby te naczynka nam zamykać. Ja tutaj oczywiście również sobie zakładam okulary, są to okulary takie z filtrem ochronnym brązowym. Ustalam sobie parametry urządzenia i proszę sobie spojrzeć tutaj w samym środku mamy emitowaną wiązkę światła laserowego, mamy czerwony punkcik w miejscu, gdzie właśnie urządzenie je emituje i ten czerwony punkcik kieruje właśnie w miejsce, gdzie mamy naczynko krwionośne. I rozpoczynam na brodzie, sprawdzimy sobie, czy mamy odpowiednie parametry, czy naczynka nam się zamykają. I pierwszy impuls. Jak odczucia?
W porządku.
Co Pani odczuwa?
No takie leciuteńkie ukłucie.
Ok. Jeżeli gdzieś odczucia by się zmieniły, to proszę mnie poinformować, natomiast widzę, że tutaj naczynko się ładnie zamknęło, więc będę pracowała właśnie na tych parametrach. I zaczynam. Czyli tutaj jakby kieruję właśnie ten czerwony punkcik wzdłuż naczynia krwionośnego. I delikatnie napinam skórę, żeby sprawdzić, czy naczynka się zamknęły.
I widzę, że tutaj jeszcze mamy takie bardzo delikatne. I sprawdzam z drugiej strony.